Zwycięstwo nasze myślę, że w pełni zasłużone, chociaż w okolicznościach, których pewnie chcieliśmy uniknąć. Na pewno liczyliśmy się z tym, że Jastrzębie u siebie wygląda lepiej niż, niż na meczach wyjazdowych i notowało tutaj remisy i porażki, które odnosiło, nie były większe niż jednobramkowe, dlatego byliśmy mocno skoncentrowani. Myślę, że w dużej części spotkania mecz był pod naszą kontrolą, natomiast w pierwszej połowie zabrakło nam troszkę płynności, spokoju, żeby przejść pod bramkę przeciwnika. No i finalizacji, finalizacji w tych akcjach, które gdzieś tam mieliśmy, więcej chłodnej głowy, dokładności, szczególnie przy dośrodkowaniach. Jeżeli chodzi o drugą połowę, troszkę zmieniliśmy nasze, nasze ustawienie, łatwiej nam było dochodzić do pola karnego. Zaczęliśmy tworzyć sytuację. Zespół z Jastrzębia tak naprawdę coraz mniej dziś zagrażał. Zdobyliśmy bramkę, no ale w końcówce rzut karny i tutaj duża wola walki, charakter i, i chęć zwycięstwa dała nam drugą, drugą bramkę, z czego jestem bardzo zadowolony. Gratuluję drużynie, tak jak powiedziałem, tego charakteru w końcówce. Nie było to łatwe spotkanie. Nie, nie udało się ustawić tego meczu w jakiś sposób wcześniej, dlatego tutaj wiadomo, że trzeba było dużej koncentracji, żeby, żeby, żeby wygrać. Mamy trzy punkty, taki był cel. Dziękuję.
Jastrzębie-Zdrój. Tu bije piłkarskie serce.